Po ponad pięciu latach Korea Północna wreszcie otwiera się na turystów z zachodu. Już pierwsze wycieczki pojechały do Korei Północnej, a także pojawiły się nawet pierwsze vlogi na YouTubie z tych wyjazdów. Wiem, że wielu z Was czekało długo na ten moment i już wreszcie on nastąpił. Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na Pozdro z K R L D, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o otwarciu Korei Północnej. Dawno mnie tutaj nie było na kanale, więc e, możliwe, że nie wszyscy kojarzą, ale wreszcie Korea Północna się otworzyła. No tak w sumie mm, prawie, bo nie do końca się otworzyła. Otworzyła się tylko i wyłącznie na jeden region, żeby odwie- mogli odwiedzić turyści z zachodu. Chodzi o region, który znajduje się na północy K R L D, czyli specjalną strefę ekonomiczną Rason. O tej strefie opowiadałem już kilka razy, były ostatnio o tym odcinki. Byłem tam dawno, dawno temu raz. Jest to bardzo ciekawy region Korei Północnej, ale nie jest to do końca pełen experience, jeśli chodzi o wyjazd do Korei Północnej. Ale zaraz sobie o tym porozmawiamy. Więc są już pierwsze wycieczki do Korei Północnej. Jest to już potwierdzone, można się zapisać i pojechać. Przypominam, że jest to bezpieczne, wyjazd do Korei Północnej wcale nie są jakieś super niebezpieczne. Wystarczy się zapisać na wycieczkę u różnych operatorów, którzy zajmują się takimi wyjazdami. Głównie są to firmy anglojęzyczne z Chin. Zapłacić, wysłać swoje informacje, żeby dostać wizę północno-koreańską i można jechać. Wiem, że jest duże zainteresowanie wyjazdami z Polski, ponieważ otrzymuję regularnie maile. Dostałem dużo wiadomości od widzów, którzy mi podsyłali informacje o tym, że te wyjazdy już są organizowane, że już ktoś pojechał, że już ktoś nagrał vloga i tak dalej, i tak dalej. Doskonale wiem, więc zachęcam do zapoznania się z tymi wyjazdami, zaraz przez nie przelecimy. I wiem także, że wielu youtuberów z Polski także się pewnie wybierze do Korei Północnej. Także Podróże Wojownika jedzie Piotrek, a już jest dzisiaj w Korei Północnej, ponieważ z nim rozmawiałem niedawno, więc wiem, że do tego wyjazdu się przygotowywał od dawna. Jego seria z Korei Północnej będzie mniej więcej za tydzień pewnie na YouTubie, więc zapraszam serdecznie do obejrzenia tej serii. Miałem okazję porozmawiać z Piotrkiem, dać mu trochę rad przed wyjazdem, bo się mnie pytał o różne sprawy związane z Koreą Północną. A jeśli ty jesteś youtuberem, który planuje wyjazd do Korei Północnej, to oczywiście dajcie mi znać, chętnie podpowiem, jak tam nagrywać, chętnie no, doradzę odnośnie wjazdu do Korei Północnej, a może nawet byśmy wspólnie pojechali, nie wiem, no dajcie znać, może coś tam się w końcu z tym zrobi, zobaczymy. O tym, czy ja pojadę do Korei Północnej, także sobie chwilę pogadamy. Żeby nie przeciągać, to chciałbym najważniejsze informacje od razu tutaj podać na początku. Ile kosztuje teraz wycieczka do Korei Północnej? Przypominam, można jechać tylko do Rason, nie można pojechać do Pjongjangu, nie można do D M Z, nie można pojechać do Wonsan, ani tych wszystkich klasyków Korei Północnej. Jedzie się tylko do regionu Rason i te wycieczki już są organizowane. Jak tutaj widzicie, Rason Essentials Tour Early March, biuro Young Pioneer Tours. Jak to wygląda cenowo? sześćset czterdzieści pięć euro za e, wycieczkę, cztery noce i pięć dni w Korei Północnej. Organizowane są z Pekinu albo z chińskiego miasta Yanji, które znajduje się na granicy z Koreą Północną. Obecnie do Korei Północnej można tylko wjechać właśnie z Yanji. To jest, um, tam jest, tam jest przejście graniczne, przez które przejeżdża się po prostu autobusem. Nie można polecieć do Korei Północnej, nie można wjechać pociągiem. Mówimy tutaj o zachodnich turystach, a nie Rosjanach, którzy już od tam roku czy ponad dwóch lat jeżdżą do Korei Północnej. Pomijamy temat Rosjan w tym odcinku, zajmujemy się tylko i wyłącznie turystami z zachodu, bo to nas interesuje. Więc jak widzicie, są już planowane kolejne wycieczki. Tutaj pod koniec marca, dwudziestego trzeciego, dwudziestego siódmego marca, sześćset czterdzieści pięć euro. Um, I kolejne w kwietniu i w maju. Biura podróży mają także podane wycieczki do Pjongjangu w swoich grafikach, ale tak, wstrzymajcie się jeszcze z tymi wycieczkami, ponieważ one są jeszcze niepotwierdzone, nie wiadomo, kiedy się otworzy Korea Północna w tych innych obszarach, nie wiadomo, kiedy będzie można pojechać do Pjongjangu, więc nie zapisujcie się na żadne wyjazdy, prawdopodobnie one się jeszcze nie odbędą. Możliwe, że się na ostatnią chwilę otworzą te możliwości, ale na razie jeszcze się nie da. Inne biuro podróży, które organizuje wjazd do Korei Północnej, to także Koryo Tours. Tutaj mamy wycieczki między innymi na przykład podobne cztery dni, trzy noce w Korei Północnej, czyli trochę krótszy wyjazd i drożej, tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć euro. Koryo Tours zawsze było droższe, nie wiem, oni tam większe sobie chyba marże po prostu nakładają, większe zarobki mają na tych wyjazdach. Więc tutaj drożej, zdecydowanie drożej. Tu jest wyjazd pięć dni, cztery noce, czyli to samo co Young Pioneer Tours proponowało. I tutaj jest siedemset pięć euro. A, czyli to jest porównywalna w sumie cena. Okej, okej, dobra, już widzę, bo to jest wycieczka mm, tu, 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 z Pekinu, czyli jeszcze z tym pobytem w, w Chinach, tak? Dlatego jest troszeczkę drożej. Okej, dobra, cofam moje słowa. Mniej więcej cena jest podobna za tą wycieczkę z Yanji, to siedemset pięć euro, więc mniej więcej jest podobna cena. Więc możecie sobie wybrać to albo to. Widzę, że nawet podobne daty są wyjazdów, praktycznie chyba te same. Tutaj jest ta sama data, więc grupy się spotkają na miejscu. Tutaj jest dziewiętnastego, dwudziestego szóstego, dwudziestego piątego marca. Więc jak widzicie, są oferty, można jechać do Korei Północnej. Co jest w planie takiej wycieczki do Rason? Ja już trochę opowiadałem o tym e, obszarze. Jest to dość ciekawe miejsce, szczególnie dlatego, że można zobaczyć taką inną trochę Koreę Północną, lepiej rozwiniętą. Tam mam wrażenie, lepiej się ludziom żyje w Rason, tam są różne firmy i fabryki zagraniczne, szczególnie dużo jest z Chin firm, które tam produkują różne rzeczy. Można między innymi odwiedzić co? Różne fabryki właśnie, szkołę taekwondo, bank, w którym można założyć niby konto, to jest też fajne całkiem. Pozwiedzać wybrzeże, tam jest bardzo ładnie, wycieczka łódeczką, czyli to jest dokładnie to samo, co robiliśmy kiedyś. Szkoła języków obcych, też w niej byłem, bardzo ciekawe. Odwiedzić można granicę między Chinami, Rosją a Koreą Północną. Tu nie byłem, to faktycznie jest ciekawe. Three Countries Border Point, to musi być fajne. Więc no, plany podobne do tego, co było przed pandemią, niewiele chyba to się będzie różniło, bo też szczerze powiedziawszy w Rason nie ma <laughs> dużego wyboru, jeśli chodzi o atrakcje, jest to trochę ograniczone, ale no cóż, no nie ma innego wyjścia, nie ma innych wyjazdów na razie do Korei Północnej, więc kto chce pojechać jak najszybciej, to już może. Na YouTubie też widziałem pierwsze vlogi z Korei Północnej po angielsku z tych wyjazdów z lutego, bo była jedna grupa, która pojechała w lutym, chyba dwudziestego lutego i tu jest YouTuber Mike OK, nie znam gościa kompletnie, a widzowie mi podesłali, albo mi to gdzieś wyskoczyło. Ma już ponad milion dwieście czterdzieści tysięcy wyświetleń ten vlog, więc no trochę zarobił już na tym z wyświetleń, spokojnie mu się zwróciła ta wycieczka. Um, vlog no taki typowy z Korei Północnej, fajnie, że tutaj nawet były jakieś interakcje z przewodnikami. E, tu jest przewodnik od chyba Koryo Tours, ten pan, jeśli się nie mylę, albo z innego biura, on sobie gadają, to opowiada trochę. Jest parę interakcji z przewodnikami, więc ewidentnie oni zdają sobie sprawę, że on nagrywa i nie mają z tym większego problemu, więc można trochę pogadać z przewodnikami, coś tam ponagrywać. Moja opinia o tym vlogu jest taka, że w sumie nic tutaj nie ma nowego, <laughs> oprócz tego, co ja już pokazałem, z Rason. Jeśli chodzi o Rason, to trochę w zimie przykro się tam jedzie, bo nie jest aż tak ładnie. Zobaczcie, jest tak szaro-buro troszkę momentami, śnieg jeszcze tu leży, te góry takie no zasypane śniegiem częściowo, mało trawy. No nie wygląda to najładniej, szczerze powiedzieć. My byliśmy w lecie i było przepięknie, było naprawdę super. Bardzo mi się podobał ten region Rason. Uważam, że jest jednym z najładniejszych regionów K R L D. No i tutaj klasycznie pokazuję różne plakaty propagandowe, pokazuję tę wizytę, wizytę w szkole języków obcych, tutaj rozmowy ze studentami. To jest to wszystko, co ja też nagrywałem. Niczym to się kompletnie nie różni. Jest i występ w szkole, widzę, tak, propagandowy. Typowy vlog z Korei Północnej, <laughs> że tak powiem. Nic takiego specjalnego. Jedyne specjalne jest to, że jest to pierwszy vlog prawdopodobnie anglojęzyczny, znaczy zrobiony przez obcokrajowca z zachodu po otwarciu K R L D, bo wiem, że były także rosyjskie vlogi po angielsku, ale tego nie, to, to pomijamy akurat w tym odcinku, tak? Więc ja tu rozpoznaję dużo widoczków, rozpoznaję dużo miejsc, bo właściwie wszystko to samo się odwiedza, ten sam bank jest, wszystko dokładnie to samo.
Jestem ciekaw, co uda się nagrać Piotrkowi z kanału Podróże Wojownika. Trzymam za niego kciuki oczywiście. Mam nadzieję, że jakoś fajnie pokaże tą Koreę Północną, bo będzie jednym z niewielu polskich youtuberów, chyba w sumie jedynym po mnie, który pojechał do Korei Północnej, szczerze powiedziawszy. Przed kowidem, powiem wam tak, ja rozmawiałem z wieloma youtuberami i część z nich od razu odrzucała pomysł wyjazdu do Korei Północnej, bo to jest reżim, bo to jest wspieranie, wiecie, zbrodniczej dyktatury i tak dalej, i tak dalej, takie głupoty opowiadali mm, odnośnie wyjazdów, ale oczywiście nie przeszkadzało to im jeż- do jeżdżeniu do <laughs> krajów, gdzie są łamane prawa człowieka. No, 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 ale tylko do Korei Północnej nie, mo- nie, wo- nie wolno. Prawdopodobnie wielu z tych youtuberów bało się po prostu, co ludzie powiedzą w komentarzach. Bali się, że będzie krytyka, bali się, że sponsorzy się odwrócą od nich, bo ludzie będą ich wyzywać od komunistów i tak dalej, i tak dalej. Może i słusznie, bo prawdopodobnie by trochę krytyki na nich spadło, ale tak wyglądała scena YouTube'owa przed dwa tysiące dwudziestym rokiem. Jedynie ja jeździłem do Korei Północnej. O, moje ego teraz wyskoczyło w kosmos, Emil się <laughs> chwali. Ale taka jest prawda, nikt inny z Polski praktycznie no nie chciał tam ani pojechać, ani nie pojechał w sumie, nie? Tylko ja jeździłem, no nie wiem, no czy, czy kłamię w tym momencie? Chyba nie. Jestem z tego dumny, że jeździłem, to były wspaniałe czasy, dużo fajnych rzeczy nagraliśmy i cieszę się, że mogłem być trochę takim pionierem północno-koreańskich vlogów na polskim YouTubie, wbić te sto tysięcy subów, jest srebrny przycisk. Jestem z tego dumny i bardzo się cieszę, że udało się osiągnąć to razem z naszymi widzami i bardzo wam za to dziękuję, za te wszystkie lata i wspaniałe serie. Dziewięć wyjazdów do Korei Północnej, trochę się działo, więc było, była to wspaniała przygoda i niczego nie żałuję. Więc przed koroną nikt nie chciał jeździć. Pięć lat sprawiło, że nagle wszyscy chcą pojechać prawie do Korei Północnej teraz. Więcej jest youtuberów, którzy chcą jechać do K R L D, zobaczyć, bo to też jest gwarancja dużej ilości wyświetleń, co sami widzicie po tych wyświetleniach, które miał ten Mike OK na YouTubie, ponieważ ludzie są spragnieni Korei Północnej, chcą zobaczyć, jak to teraz wygląda. Ale szczerze powiedziawszy, jak patrzę na ten vlog, to niewiele się tam zmieniło i w sumie niewiele można nowego już tutaj opowiedzieć i pokazać, mam wrażenie. Mogę się mylić, ale no każdy będzie oczywiście youtuber wrzucał swój spin na tą historię, na to, co pokaże. Niektórzy będą to robić bardziej um, obiektywnie, niektórzy będą bardziej no, sensacji szukać i wymyślać jakieś bzdurne historie o tym, że byli ścigani, że ledwo uciekli, że ich przeszukiwali, że czuli się zagrożeni. Wiecie, jak to jest na YouTubie, jak walniesz taką, em, a, taki cover photo, taką em, okładkę, gdzie wiecie, macie straszną minę kogoś i przerażony jest, że cię zaraz zabiją, to wiadomo, jest więcej wyświetleń, ludzie to łykają. No zobaczymy, jak to będzie wkrótce z kolejnymi vlogami, które będą się pojawiały w różnych językach z Korei Północnej. Ja jestem pewien, że pojawi się ich bardzo dużo. I teraz tak, pewnie niektórzy z Was zadają pytanie teraz. Emil, czy ty pojedziesz do Korei Północnej? Emil, kiedy pojedziesz do Korei Północnej? Emil, czy nie jest ci przykro, że na przykład Podróże Wojownika pojedzie pierwszy do Korei Północnej? Zacznijmy od ostatniego pytania. A czy jest mi przykro, że ktoś, na przykład Piotrek, pojedzie pierwszy do Korei Północnej? Nie, nie jest mi kompletnie przykro. Ja się cieszę, że inni youtuberzy wreszcie chcą jeździć do Korei Północnej, że ludzi zaciekawiłem tym krajem i chcą jeździć. Ja osobiście nie mam parcia żadnego na już wyświetlenia. Szczerze nie mam. Ja już mniej nagrywam na tym kanale. Nie chcę brać udziału w jakimś wyścigu. Nie chciałem brać udziału w wyścigu, kto pierwszy pojedzie do Korei Północnej, żeby nagrać serię. Nie zależy mi na tym kompletnie, żeby być pierwszym, bo byłem <laughs> pierwszy już i tak. Nie zależy mi, żeby być pierwszym teraz po pandemii. Nie zależy mi, żeby jechać na jak najszybciej, nagrać, pokazać. Nie wiem, no troszkę też, że tak powiem, moje życie się zmieniło, jestem w innym miejscu teraz, zajmuję się teraz bardziej Japonią, mam biznes turystyczny w Japonii, oprowadzam wycieczki po Japonii, tym się najwięcej zajmuję, zapraszam do Japonii. Jeśli lecicie, to napiszcie maila, podróż małpa po japonii kropka p l, oprowadzimy was po Japonii. I to mi sprawia dużo przyjemności, frajdy i, i nie potrzebuję jechać do Korei Północnej, żeby zarobić na życie, bo naprawdę dobrze sobie radzę z moim biznesem turystycznym, uwierzcie mi, aż momentami za dobrze i nie na, na, nadążam ze wszystkim. Teraz staram się troszkę zwolnić z życiem, że tak powiem, by nie ładować na siebie za dużo obowiązków w pracy, bo też trochę ze zdrowiem ostatnio u mnie nawalało. Ewidentnie przesadzam, za dużo tego na siebie narzuciłem. Ilość pracy, zleceń, obowiązków, stres zaczyna mnie troszkę właśnie no, zdrowotnie dobijać, więc staram się zwolnić, nie zależy mi na tym, jest okej. Więc ja kibicuję wszystkim youtuberom polskim, którzy pojadą, niech jadą. Jak macie pytania, piszcie do mnie, ja chętnie pomogę, naprawdę to nie jest tak, że, że ja będę udawał, że się nie da czegoś zrobić. Ja chętnie każdemu pomogę, odpowiem na jego pytania. Może kiedyś z kimś pojadę, może się nadarzy jakaś okazja i stwierdzę, że fajnie by było z jakimś innym youtuberem pojechać. Piszcie do mnie koledzy, koleżanki, może, może pojedziemy, może, może wtedy zrobimy coś wspólnie, byłoby fajnie. Czy ja będę jeździł z widzami znowu? Na razie nie planuję żadnych wspólnych wyjazdów. Nie planuję niczego. Nie wiem, kiedy ja sam pojadę i raczej nie będę planował wyjazdu wspólnie z widzami. Jeśli pojadę, to raczej prywatnie, Albo właśnie z jakimś biurem podróży, albo prywatnie sam sobie załatwię wjazd, albo właśnie ze znajomymi, na przykład z innymi youtuberami, czy jakimiś bliskimi znajomymi pojedziemy po prostu wspólnie na, na wycieczkę do K R L D. Skupiam się teraz na Japonii, mam dużo fajnych pomysłów, które chcę zrobić, zrealizować na streamach, na Kicku, gdzie streamuję obecnie regularnie, na vlogach i bardziej się na tym skupiam. Też chcę częściej do Polski jeździć, do rodziny, bo brakuje mi strasznie rodziny po jedenastu latach w Japonii, uwierzcie mi. Chcę częściej jeździć, bo długo nie mogłem przez COVID jeździć do Polski. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o moją perspektywę. I tak to wygląda, jeśli chodzi o moją perspektywę odnośnie wyjazdu do Korei Północnej. Postaram się tutaj dalej nagrywać odcinki, będziemy komentować różne wydarzenia związane z wyjazdami, co się dzieje oraz wokół newsy wokół Korei Północnej, tak żebym chciał komentować. Będę to robił oczywiście już na mniejszą skalę. Jest to już taki mój projekt dodatkowy, coś na boku, co robię bardziej już jako hobby. Jeśli uda mi się znaleźć czas jeszcze i siły i energię na prowadzenie tego kanału, to będę to robił. Ale tak jak mówię, troszkę mam inne priorytety teraz, a zajmuję się czymś innym, Japonią bardziej um, na pełen etat, że tak mogę powiedzieć. A Pozdro z K R L D będę chciał robić tylko tam raz na jakiś czas. Dodatkowo nie chce mi się użerać z hejterami, nie chce mi się bawić w jakieś dyskusje w internecie z ludźmi, którzy mi tam zarzucają jakieś tam, wiecie, powiązania agenturalne i takie pierdoły, że jestem agentem wybielającym. Kompletnie mnie to nie obchodzi, piszcie sobie co chcecie o mnie, nie będę się z wami już w żadną tam dyskusję wdawał, bo to nie ma żadnego sensu. Nie jestem w stanie każdego przekonać do swoich racji, bo wiele z tych osób ma już ustalone z góry już co sądzi i tak ile bym z nimi nie polemizował, jakich dowodów bym nie dał, to i tak ci ludzie będą dalej swoje opowiadać. Więc ja nie mam zamiaru się użerać, nie mam zamiaru w ogóle tego nawet czytać i się w to bawić. No nie wiem, nie potrzebuję tego kompletnie w życiu. A... I dziękuję za, za, za wszystkie wspólne lata i naprawdę jest okej. <laughs> Jest. Fajnie, że się Korea Północna otworzyła. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób troszkę znormalizuje ten kraj powoli znowu. Nie podoba mi się to, że Korea Północna poszła w kierunku Rosji, za bardzo wspierają ją na wojnie w Ukrainie. Jest to złe. Uważam, że to jest no niestety bardzo przykra informacja. Wielu chłopaków z Korei Północnej też zginęło w bezsensowny sposób w Kursku. To jest wielka tragedia, cała ta wojna i też, że Koreańczycy są tam wysyłani. Mam nadzieję, że to się wszystko jak najszybciej skończy. Nie popieram w żaden sposób wysłania koreańskich żołnierzy na Ukrainę. Nie popieram w żaden sposób Rosji w tej wojnie. Chciałbym, żeby ona się też oczywiście zakończyła, ale no, no absolutnie tutaj tego nie wspieram. No.
Mam nadzieję, że Korea Północna wyjdzie z orbity rosyjskich wpływów jak najszybciej. Nie wiem, co Trump planuje, o tym trzeba by nagrać jakiś inny odcinek. Niewykluczone, że będą jakieś rozmowy Kim Jong-un, Trump. Patrząc na to, co wyprawia Trump ostatnio, to w ogóle bym się nie zdziwił, gdyby nagle doszło do jakiegoś spotkania. Ale to by na pewno wywróciło do góry nogami relacje z Rosją. A może i nie. Ale o tym chyba trzeba by nagrać inny odcinek. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia. Mam nadzieję, że kiedyś w Pjongjangu. Trzymajcie się. Cześć.